Antoni Królikowski nie gryzl się w jezyk i szydlo z worka, ma problem z alkoholem. Antoni Królikowski zostal zatrzymany przez policję w lutym bieżącego roku. Polski aktor miał robione testy na obecność narkotyków, którym wykazaly, że prowadzil auto pod wpływem środków odurzajacych. Gwiazdor utrzymywal, że poprzedniego wieczoru zazyl lecznicza marihuanę, która pomaga mu w terapii mającej zapobiegac objawom stwardnienia rozsianego. Wymiar sprawiedliwości nie dal się jednak zwieść i dalej prowadził dochodzenie w tej sprawie. 9 marca Królikowski został wezwany na przesłuchanie, na którym postawiono mu zarzuty. Usłyszał zarzut kierowania samochodem osobowym pod wpływem substancji psychotropowej w postaci delta-9 tetrahydrokannabinolu, potwierdziła rzecznik prokuratury Aleksandra Skrzyniarz. Polski aktor chętnie wmieszał w całą aferę swoją żonę, Joannę Opozdę, z którą nie zdarzył się jeszcze formalnie rozwieść. Mężczyzna nie tylko zarzucił jej, że na niego doniosła policji, ale również przez cały związek utrudniała mu leczenie. Jak napisał Antek w oświadczeniu. W trosce o ratowanie małżeństwa z matka mojego dziecka, podpisałem nawet oświadczenie. Za zakaz dorazowe wykrycie THC w moim organizmie zapłacę 15 tysięcy złotych, co też trzykrotnie uczyniłem. Tym samym Antek obarczył cała winę za swój stan zdrowia mamę Vincenta, która obecnie samotnie zajmuje się synkiem i ma już dość medialnych afer, które wszczyna jej byle. Antek w dokumencie wspomniał także, że dopiero po rozstaniu mógł bez przeszkód leczyć się medyczna marihuana, która miała niwelować jego dolegliwości związane ze stwardnieniem rozsianym, problemami z zasypianiem i stanami depresyjnymi. Antoni Królikowski postanowił wykorzystać szum wokół swojej osoby, by działać na rzecz chorych, którzy są leczeni marihuana. Podczas przesłuchania wyznał funkcjonariuszom, że marihuana zdołała pomóc mu nie tylko z objawami stwardnienia rozsianego, ale także wyciągnęła go z alkoholizmu. Od ostatniego rzutu w 2021 zacząłem stosować marihuanę w celu niwelowaniu objawów choroby, w tym stanów depresyjnych, poprawy ogólnego samopoczucia, niwelowania stanów zapalnych, leczenia bezsenności, w tym poprawy jakości snu. Marihuana pomogła mi dodatkowo zrezygnować z używania alkoholu, miał zeznać aktor cytowany przez Super Express. Spodziewaliście się takich zwierzę początku?